Dziś zabieram was w podróż przez świat pełen kontrowersji, tajemnic, jak i napięcia. Co jeśli powiem wam, że jeden z najbardziej znanych youtuberów minecraftowych w Polsce znalazł się w samym centrum burzy, która może na zawsze zmienić sposób, w jaki go postrzegamy. Mowa o Afikku, który prowadzi serwer M C hub kropka p l i jest rozpoznawalnym twórcą na YouTube. Ostatnie dni przyniosły wstrząsające wieści, jak i poważne zarzuty sugerujące, że Afikk miał prowadzić rozmowy o bardzo niestosownej treści z młodymi dziewczynami. Co więcej, pojawiły się oskarżenia o stosowanie szantażu i zastraszania. Te informacje rozprzestrzeniły się szybko, wywołując ogromne poruszenie wśród jego fanów oraz szerszej społeczności internetowej. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, ważne jest, aby pamiętać o jednym. Każda kontrowersja wymaga rzetelnego dochodzenia. Dowody, które mamy, to zrzuty ekranu z prywatnych rozmów. W internecie takie materiały mogą być łatwo zmanipulowane lub wyjęte z kontekstu. Dziś zapraszam Was do wspólnego przyjrzenia się całej sprawie, w której razem przeanalizujemy wszystkie dostępne informacje oraz zbadamy to, co może się wydarzyć dalej. I spróbujemy zrozumieć, jakie mogą być konsekwencje dla Afikka. Bądźcie ze mną, gdy zagłębię się w tą kontrowersyjną historię i odkryję to, co naprawdę się dzieje. A jeżeli masz więcej materiału do podesłania odnośnie tego lub oddzielnego tematu, to zapraszam, abyś to zrobił w prywatnej wiadomości na moim Discordzie. Ostatnio w polskiej społeczności internetowej pojawiły się poważne kontrowersje związane z Afikkiem, popularnym youtuberem minecraftowym, który prowadzi serwer M C hub kropka p l. Zarzuty, które się pojawiły, dotyczą jego rzekomego niewłaściwego zachowania wobec młodych dziewczyn. W sieci zaczęły krążyć zrzuty ekranu z prywatnych rozmów, które mają pochodzić od Afikka, a w których, jak sugerują oskarżenia, miał on prowadzić rozmowy o bardzo niestosownej treści. W niektórych przypadkach zarzuty mówią nawet o tym, że stosował szantaż i zastraszanie wobec jednej z dziewczyn. Ponadto zarzuty wskazują, że w korespondencji wysyłał bardzo obrzydliwe i nieodpowiednie treści do młodych dziewczyn. Jeżeli te zarzuty okażą się prawdziwe, to takie zachowanie jest absolutnie nieakceptowalne, a wręcz skreślające twórcę z internetu. Na tym etapie należy podchodzić do tych zarzutów z dużą ostrożnością. Dowody w postaci zrzutów ekranu są często podatne na manipulacje i mogą być wyjęte z kontekstu. Istnieje możliwość, że mogą one nie oddawać pełnego obrazu sytuacji, a także mogą być sfałszowane lub w inny sposób zmanipulowane. W takich przypadkach, zanim wyciągniemy jakiekolwiek wnioski, niezwykle ważne jest poczekanie na wyniku rzetelnego śledztwa, które będzie w stanie dokładnie zweryfikować autentyczność przedstawionych dowodów. Dodatkowym elementem, który komplikuje sprawę, jest informacja, że Afikk w prywatnych wiadomościach twierdził, iż ma obecnie siedemnaście lat i nie jest jeszcze pełnoletni. Ta informacja wpływa na sposób, w jaki interpretujemy zarzuty dotyczące jego zachowania. W wielu jurysdykcjach wiek pełnoletności jest kluczowym czynnikiem w ocenie odpowiedzialności prawnej. Jednak niezależnie od wieku, każde niewłaściwe zachowanie wobec innych, zwłaszcza młodszych osób, może być poważnym naruszeniem norm społecznych, jak i prawnych. Reakcja Afikka na pojawiające się zarzuty są równie kontrowersyjne. Po ujawnieniu sprawy Afikk zdecydował się na wyłączenie komentarzy na swoim kanale YouTube, przynajmniej z ostatnich dwóch filmów. Taki krok uniemożliwił widzom komentowanie jego filmów oraz dyskutowanie na temat bieżącej sytuacji, co mogło wzbudzić dodatkowe pytania o jego intencje. W ten sposób społeczność i zainteresowani Nie mają możliwości bezpośredniego komentowania ani zadawania pytań dotyczących zarzutów. Jedynym miejscem, gdzie wciąż można zostawić komentarz, są posty na karcie społeczności lub na jego starych filmach, ponieważ komentarzy w sekcji społeczność nie da się wyłączyć. Dodatkowo Afikk opublikował shortsa na YouTube, po tym gdy teczka z dowodami na niego wyszła i w shortsie ukazana jest jego twarz, w kontekście luźnego materiału z Minecrafta, do którego dodał on muzykę w tle. W tym przypadku, podobnie jak w przypadku innych filmów, komentarze zostały wyłączone. Takie działania mogą być interpretowane na różne sposoby, od prób ograniczenia negatywnych reakcji, przez unikanie publicznego dyskursu na temat zarzutów, po zwykłe zarządzanie kryzysem w trudnej sytuacji. W kontekście obecnej sytuacji warto przywołać wcześniejsze wydarzenia z podobnego kręgu, takie jak sprawa z Wilo. Wilo zyskał popularność w społeczności minecraftowej i w jednym z jego filmów możemy zauważyć, jak podszył się pod największego złodzieja minecraftowego, znanego pod pseudonimem Divi. Divi to postać, która działa w internecie pod głosem sztucznej inteligencji, co sprawia, że nie da się ustalić jej prawdziwej tożsamości. Wilo poprzez swoje działanie wprowadził społeczność w błąd, jednak nie wywołało to szerokiego poczucia oszustwa. Większość ludzi zareagowała raczej z niedowierzaniem niż poczuciem oszukania. Ta sytuacja pokazała, jak łatwo można wprowadzić w błąd dużą część społeczności internetowej i jak ważne jest zachowanie ostrożności, szczególnie przy ocenianiu takich spraw. Obecna sytuacja z Afikiem pokazuje, jak ważne jest, aby twórcy internetowi i obserwatorzy podchodzili do takich spraw z zimną głową. Po doświadczeniach z Wilo, gdzie emocjonalne i pochopne reakcje prowadziły do eskalacji konfliktów i poważnych reperkusji, wielu twórców, w tym Kuszymons oraz inni zajmujący się komentary, przyjęli bardzo ostrożne podejście. Kuszymons, który również śledzi sprawę, napisał komentarz pod filmem, w którym omawiane są zarzuty wobec Afikka. W swoim komentarzu zaznaczył, że będzie śledził sytuację i czekał na dalszy rozwój wydarzeń przed wyciągnięciem ostatecznych wniosków. To pokazuje, jak ważne jest, aby nie podejmować pochopnych działań i unikać emocjonalnych reakcji, które mogą prowadzić do nieporozumień i eskalacji konfliktów. Jeśli zarzuty okażą się prawdziwe, Afikk może stanąć przed poważnymi konsekwencjami. W zależności od wyników śledztwa i ewentualnych działań prawnych, możliwe są różne reperkusje. Reakcja społeczności, czyli utrata zaufania i wsparcia fanów, może znacząco wpłynąć na jego reputację i przyszłość kariery na YouTube. W takich sytuacjach często dochodzi do spadku liczby subskrybentów i wykluczenia z pewnych społeczności internetowych, czyli w skrócie skancelowania z YouTube'a, a nawet i z całego internetu, tak jak to było w przypadku Stu. Działania prawne, ponieważ jeżeli oskarżenia zostaną potwierdzone, Afikk może być narażony na działania prawne, które mogą obejmować zarzuty o przestępstwa seksualne, nękanie czy szantaż. W takim przypadku możliwe są kary finansowe, a nawet pozbawienie wolności, w zależności od powagi zarzutów i jurysdykcji. Może również wystąpić reakcja ze strony sponsorów i spadek współpracy z innymi markami, co dodatkowo wpłynie na jego działalność oraz dochody. No i długoterminowy wpływ na karierę, ponieważ nawet jeśli uda mu się wyjść z tej sytuacji bez poważnych konsekwencji prawnych, reputacja w internecie może pozostać na zawsze nadszarpnięta. To może wpłynąć na przyszłe projekty, współpracę i możliwości rozwoju kariery. Co więcej, według dostępnych informacji, sprawa z Afikiem została już zgłoszona na policję. Oznacza to, że prowadzone są oficjalne dochodzenia, które mają na celu dokładne zbadanie zarzutów i ustalenie prawdziwego przebiegu wydarzeń. To podkreśla, jak poważnie traktowane są te oskarżenia i jak ważne jest, aby sytuacja została wyjaśniona przez odpowiednie służby ścigania. W związku z powyższym, kluczowe jest, aby każdy podchodził do tej sytuacji Z odpowiednią ostrożnością. Wszelkie oskarżenia powinny być traktowane z należytą uwagą, a wyniki dokładnego śledztwa powinny być podstawą do formułowania ostatecznych wniosków. Społeczność internetowa, a także wszyscy zainteresowani powinni poczekać na pełne wyjaśnienie sprawy, zanim podejmą jakiekolwiek decyzje czy osądy. Takie podejście pomoże uniknąć niepotrzebnych napięć i zapewni, że każda osoba będzie traktowana z należytą uwagą i sprawiedliwością. To wszystko podkreśla znaczenie dokładnego zbadania każdej kontrowersyjnej sprawy oraz zachowania obiektywności i rozwagi w trudnych sytuacjach. Teraz opowiem o wzlocie i upadku Afikka, który przez lata pracował nad swoją karierą na YouTube oraz stał się znanym i lubianym twórcą w polskiej społeczności Minecrafta. Przynajmniej dla tych, co go znali. Jego droga do sukcesu nie była łatwa, ale z pewnością była pełna znaczących momentów, które przyczyniły się do tego, kim jest do dzisiaj. Jego popularność wzrosła głównie dzięki Sagiemu, czyli jego koledze, który pomagał mu w realizacji materiałów i jest jeszcze bardziej rozpoznawalny w tej społeczności. Sagi, będący jednym z czołowych twórców na polskiej scenie Minecrafta, pomógł Afikowi w osiągnięciu rozgłosu, promując jego kanał i wspierając go w rozwijaniu kariery. I z pewnością wydaje mi się, że Sagi nie wiedział o żadnym zarzucie. To dzięki jego wsparciu Afikk mógł zdobyć pierwszych wiernych widzów. Jednak sukces Afikka nie jest tylko zasługą współpracy z Sagim. Jego charyzma oraz zaangażowanie i umiejętność tworzenia angażujących treści również odegrały kluczową rolę w jego wzroście. Jego kanał zaczął przyciągać coraz większą liczbę subskrybentów, którzy doceniali jego energię i pasję do gry w Minecrafta. W miarę upływu czasu Afikk zdołał wypracować swój własny, unikalny styl, który przyciągał do niego lojalnych widzów. Jego serwer m c hub kropka p l stał się popularnym miejscem, gdzie gracze mogli wspólnie rywalizować, budować i tworzyć. A wszystko to dzięki Afikowi, który nieustannie pracował nad jego rozwojem, a bardziej w sumie dzięki technikom jego serwera. Niestety obecne kontrowersje związane z Afikiem rzucają cień na jego dotychczasowe osiągnięcia. To jest naprawdę smutne, że twórca, który zyskał popularność i uznanie wśród tak wielu osób, teraz staje w obliczu tak poważnych zarzutów. Przez lata Afikk był postrzegany jako sympatyczny i pozytywny twórca, który swoją energią i pasją przyciągał widzów. Wydawał się być osobą, która dba o swoją społeczność i o ludzi, którzy go wspierali i pomagali mu osiągnąć sukces. Jednak teraz po ujawnieniu tych niepokojących zarzutów trudno nie zastanawiać się, jak ktoś o takiej reputacji mógł dopuścić się tak kontrowersyjnych działań. Co więcej, sam fakt, że te zarzuty dotyczą bardzo młodych osób, sprawia, że cała sytuacja jest jeszcze bardziej przygnębiająca. Wiadomości, które miał wysyłać, są strasznie obrzydliwe i jeśli okaże się, że to rzeczywiście on jest ich autorem, będzie to niezwykle trudne do zrozumienia i wybaczenia. Jest to ogromne rozczarowanie, zwłaszcza dla fanów, którzy zawsze widzieli w nim wzór do naśladowania. Wiele osób teraz zadaje sobie pytanie, jak to możliwe, że ktoś tak miły i lubiany mógłby zrobić coś takiego. Wzloty i upadki są naturalną częścią kariery każdego twórcy, ale upadek z powodu tak poważnych zarzutów to coś zupełnie odmiennego. To, co Afikk przez lata budował, może teraz runąć w jednej chwili, a jego reputacja może zostać zniszczona na zawsze. Smutne jest to, że w momencie, gdy powinien cieszyć się owocami swojej ciężkiej pracy i sukcesami, teraz musi zmierzyć się z konsekwencjami swoich działań. Zastanawiam się też, czy Afikk kiedykolwiek odniesie się do tych zarzutów, bo jego dotychczasową reakcją było póki co wyłączenie komentarzy i unikanie publicznej dyskusji. A to z kolei sugeruje, że może nie być gotowy na otwarte zmierzenie się z tymi oskarżeniami. A może to tylko cisza przed burzą? Może przygotowuje się do wydania jakiegoś oświadczenia, które rzuci nowe światło na całą sprawę? Trudno powiedzieć, ale jedno jest pewne. Jeśli rzeczywiście chce odbudować swoją reputację i zaufanie fanów, będzie musiał prędzej czy później zmierzyć się z tym, co się wydarzyło i podjąć próbę wyjaśnienia swojej strony historii. Jeśli oczywiście chce pozostać w internecie. Na koniec chcę podkreślić, że jako twórca komentary zależy mi na rzetelności i obiektywizmie. Dlatego będę uważnie śledził rozwój wydarzeń i starał się przedstawić wam informacje w sposób możliwie najbardziej zrównoważony. W tak poważnej sprawie niezwykle ważne jest, aby nie wyolbrzymiać i nie przekoloryzowywać faktów, zanim wszystkie okoliczności zostaną dokładnie zbadane. Czekam na dalsze informacje w tej sprawie i postaram się na bieżąco dostarczać wam rzetelne i wyważone komentarze. A tymczasem do zobaczenia.